Witam Was wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na nowy materiał z gry Magic The Gathering. Oczywiście życzę miłego oglądania. Co będziemy robić? Zagramy sobie w event. Event jest darmowy. Ograniczenia eventu, czy tam możliwości, to jest to, że możemy spośród y, czterech deków możemy po prostu sobie wybrać jeden i nim będziemy grali z góry ustalonymi kartami. My wybraliśmy w tym momencie deck z rycerzami. No i spróbujemy. Może nam się poszczęści. Zobaczymy, na czym on polega. To ma tam trochę synergii w sobie. O, tutaj jakimiś smokami. I, i nasz przeciwnik podpisuje się szlaczkiem. No ale to nic. Dobra, weźmy. Tutaj akurat mamy taki dość ciekawy ląd. Na razie... Aha. No okej. Ale to wyjdziemy z niego później. Jako ostatni. Tak mi się wydaje, że tak powinno się to za- zagrywać tą kartą. Z tego względu, że nie wiadomo jakie, jakie karty nam będą przychodzić na rękę, jak zagramy te lądy, tak? I jaki ląd będziemy chcieli wyciągnąć, bo on po prostu trzeba poświęcić to i przeszukujemy sobie y, bibliotekę w poszukiwaniu lądu, który nam by się przydał. A nam by się przydał czarny albo biały. Dobra. To działamy. I teraz tak. I wybierzemy sobie tylko basiki, tak? Kurde, nie, niewiele tutaj jest basiców. No i tak to wygląda. Tak się go używa. I teraz będziemy mogli to zagrać. Sobie, z Death Touch. O proszę. Street Kingpin. Mocna karta. To jest jakiś deck z goblinami. Okej, okej. Dobra. To sobie wystawimy, bo to wchodzi stapowane. O! Street Kingpin jest, jest za mocny. Nie, nie można go trzymać na stole, bo po prostu no, mocny jest. Także trzeba go od razu wyeliminować. Nie wiem, co to jest.
Aha. Jak atakuje, jak wchodzi na, do gry, to poświęcasz permanent, czyli jakąkolwiek kartę leżącą na stole i on dostaje znacznik plus jeden, plus jeden. I dobierasz kartę, tak? Tak, i dobierasz kartę. O, ciekawie to zagra. A ja muszę zdyskartować kartę, tak? To bym zdyskartował dwie. Gdzie to jest? Dobra, to na razie mnie nie stać na nią. Mm, dobra. Aha, to są takie... Tak jak te łączone karty, tylko że tutaj tak jakby mniej miejsca zajmują. Nie, no fajne są takie karty, z tego względu, że są to karty, które... Mm, są to karty, które dają ci możliwości dodatkowe, tak? Nie dość, że ona jest tania, chociaż nie do końca, no bo tutaj masz drugi koszt, tak? Nie dość, że jest tania, to jeszcze masz możliwość, możesz do, dopasować ją do, do rozgrywki, no. Także są to takie dość mocno użyteczne karty. Attacking on kreaturę. Dobra, zaatakujemy dwoma. Zobaczymy, co się stanie. Mam tutaj instant. pięć obrażeń atakującej albo broniącej kreaturze. Spróbujemy go troszeczkę zburstować. No i dobra. A ta kreatura jak będzie blokować jakieś naziemne y, hipki i tak wyeliminuje jakąś kreaturę. Mentor Chase. Kurczę, no troszeczkę źle to zrobiłem.
W niewiarygodnie szybkim czasie udało mi się wyjść ze wszystkich kart. Next. Tymi dwoma zaatakujemy. On co by nie blokował, to ginie. O. No i dobra, wpuścił elegancko. Dobra, kończymy turę. Ha, trzy kreatury muszę poświęcić. No dobra, no to te. A on jedną. I jeszcze swoje sobie stworzył. Nieźle. To fajna karta. My sobie życie dobierzemy. Wyposażymy. A, okej. Okay. Zero. Double strike. Świetnie. I za osiem. A, jeżeli używasz tego, dobierasz kartę, ale tracisz życie. A co to jest? Destroy target artifact. Hmm. Albo kreatura. Nie, to ja wolę na artefakty poczekać. Zaatakujemy. No dobra. Kurde, nie wiem, co zrobiłem. A teraz, dobra. Dobra, nieważne. To jeszcze dodamy slashem.
No jeden życia mu zostało. No ale dobierze sobie teraz. Chyba życie. Musiał zapłacić. No, jest. Ciastko. Jedzenie. Jest złoto, jest jedzenie. A, wprowadzili sporo. Sporo, sporo. Fajnie. Fajnie, że ta gra się rozwija. W jakiś tam sposób. No i teraz na rękę musi mi coś przyjść naprawdę bardzo fajnego, z tego względu, że najlepiej... O. No cóż. No wygraliśmy tym deckiem. W każdym bądź razie w jakiś tam sposób jest, byłem w stanie wam przedstawić, jak to mniej więcej wygląda z rycerzami. Dostaliśmy kartę z bardzo fajnym wizerunkiem. Savage Hunter? No dobra. No i oczywiście, jak wam się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału, do zostawienia jakiegoś śladu po sobie w postaci komentarza. I dziękuję za obejrzenie. Także trzymajcie się wszyscy w zdrowiu i szczęściu. Cześć!